Inwestycja kosztowała siedemset sześćdziesiąt tysięcy złotych, jeśli chodzi o prace budowlane, natomiast dodatkowo prawie sto tysięcy złotych pochłonęły wydatki związane z pomocami dydaktycznymi i wyposażeniem. Jest to otwarcie przedszkola numer dwa, ale jednocześnie jest to otwarcie zespołu szkolno-przedszkolnego numer jeden w Oleśnicy. Samo przedszkole będzie największym oleśnickim przedszkolem, bo do niego będzie uczęszczało dokładnie dwieście dzieciaków, a w całym zespole edukację i wychowanie będzie pobierało ponad tysiąc sto dzieci. Jest to duży zespół, ale poprzez segmenty, wydzielenie i zorganizowanie daje szansę, że ten proces edukacyjny i proces wychowawczy będzie odbywał się w sposób niezakłócony dla wszystkich grup wiekowych. Mam nadzieję, że dzisiaj oddany obiekt będzie długo i dobrze służył naszym mieszkańcom, wypełniając potrzeby w zakresie dostępu do wychowania przedszkolnego.
Moja Oleśnica kropka p l.